Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym filmie zostanie poruszona kwestia zbierania wody, którą to można następnie spożyć od razu, czy też po oczyszczeniu lub wykorzystać w inny sposób, na przykład przy gotowaniu. Naturalnie mówimy tutaj o sytuacji, gdy normalne zasoby wody się skończą lub zostaną nam żelazne rezerwy na czarną godzinę i próbujemy pozyskać wodę, by ich nie naruszać bez potrzeby. Zbieranie wody najbardziej teoretycznie skuteczne jest z rana, gdy słońce jeszcze nie odparuje jej po nocy i duże jej ilości zawierają mchy i wrzosowiska. Możemy zerwać kilka kęp i wycisnąć po prostu nad naczyniem. Także bez zbędnego przedłużania przejdźmy do sposobów zbierania wody. Najprostszym sposobem zbierania wody jest wzięcie butelki lub innego naczynia i napełnienie go wodą z pobliskiej rzeki czy jeziora, naturalnie czystego. Można pić spokojnie wodę z wyższych partii gór i jezior klasy pierwszej czystości. Inne należy przygotować, aby oczyścić na szybko, to dodać kilka kropel jodyny, chloraminy lub nadmanganianu potasu, ale też używać takich rzeczy z umiarem. O oczyszczeniu wody mówiłem trochę w poprzednim filmie dotyczącym wody. Ale rozumiem, że tego typu sposób jest wszystkim dobrze znany, tak? Bierzemy butelkę i po prostu napełniamy wodą z rzeki. Tak, w lasach liściastych w trakcie deszczu możemy zawiązać na gałęzi worek foliowy czy reklamówkę z niewielkim luzem, by woda spływająca po gałęzi się po prostu zebrała w tym worku. Daje to co prawda niekoniecznie może duże ilości, ale zawsze coś tam się zbierze, no chyba że mamy ulewę. Można zawiązać bardzo mocno torebkę, gdy nie pada, na gałęzi z liśćmi i woda odparuje. Skropli się po prostu w środku worka, no jednak nie smakuje to dobrze. W systemach, gdzie stosujemy wszelkiego rodzaju worki na gałęziach, można zrobić na przykład dziurkę na dole, gdy mamy naczynie pod spodem, by woda do niego skapywała.
Można jeszcze zebrać rano rosę chusteczką bawełnianą z roślin, no ale daje to tylko kilka kropel, jest to raczej działanie doraźne. A i pamiętajmy, że śnieg zawiera mikroorganizmy i inne cząsteczki powodujące choroby i zakażenia, a niekoniecznie posiada mikroelementy, więc lepiej już ssać czy rozpuścić lód. A lód podgrzewać do 70-80 stopni Celsjusza, by zabić bakterie i tym podobne rzeczy. Gdy roślinność jest różnorodna i bogata, no to prawdopodobnie woda jest płytko. Szukając wody w wyschniętym korycie rzeki, kopać po zewnętrznych stronach zakoli czy zakrętów. Jak woda jest w roślinie brązowa, czarna, zabarwiona, spleśniała, to nie pić takiej wody. Także jak jest płyn kwaśny lub gorzki, a jak ma woda smak drewna, no to względnie nadaje się do picia. Dobrze, to przejdźmy teraz do jakichś ciekawszych może sposobów zbierania. Tak, mamy tutaj pierwszy sposób ze śniegu czy lodu. Robimy jakiś trójnóg koło ogniska z grubych patyków czy inną konstrukcję, która utrzyma śnieg czy lód i zawiązany taki śnieg czy lód w chustę lub jakiś worek z dziurkami wrzucamy po prostu do środka tej chusty czy worka. No i ognisko w odległości 60-100 cm powoli stopi śnieg. Chustka trochę zadziała jak taki filtr, który nie przepuści ewentualnie jakichś drobinek dodatkowych i niepożądanych elementów. No i pamiętajmy, by ustawić pod takim workiem jakieś naczynie na wodę, które ją zbierze. Dalej mamy jakieś konstrukcje, które będą działały trochę jak jakaś taka lejek na półlejek na wodę, czyli na przykład z dużych liści można zrobić taką rynienkę do zbierania wody do pojemnika podczas deszczu, ale również gdy następuje jakiś tam poranek i się osadza rosa. Można na konstrukcji drewnianej ułożyć liść w odpowiednim miejscu czy też pozie. Też pamiętajmy, że można ułożyć jeden na drugim tak, by działały jak dachówka na dachu i skierować wtedy strumień wody do pojemnika.
Następnie możemy też podobną konstrukcję do zbierania deszczówki na przykład stworzyć z jakiejś płachty, czy pałatki, czy tego typu rzeczy. Czyli coś, co na przykład wiąże się z powyższym ze względu na podobieństwo, tak? Odpowiednio przymocujemy płachtę do kołków, patyków po bokach, następnie obciążamy kamieniem na przykład od strony pojemnika na wodę, by zrobiła się niższa, taki dzióbek, żeby się zrobił z jednej strony. W zasadzie to można użyć czegokolwiek, co zrobi, powiedzmy, to jakąś tam sporawą przestrzeń i może skanalizować spływającą po konstrukcji wodę do pojemnika, no, ale to już w zależności od możliwości, jakie mamy, będąc w krzakach. Następnie mamy coś takiego jak otwór osadowy. Kopiemy otwór, do którego napłynie woda z innych miejsc. Potrzeba taką wodę bardzo dobrze przefiltrować. Otwór nie powinien być zbyt daleko od źródeł wody, bo trzeba by studnię wtedy wykopać. Jednak i tak musimy wykopać poniżej poziomu wody, z którego ma napłynąć woda. Następnie mamy tkaninę owiniętą w koło drzewa czy gałęzi. Podczas deszczu taka tkanina nasiąka i tak jakby od węzła, czy to część, która wystaje tkaniny, wkładamy tam do pojemnika, żeby zaciągała po prostu wodę, która, czy przekierowywała wodę, która płynie po drzewie czy gałęzi do pojemnika. Następnie mamy zbiornik na wodę, tak ogólnie. Jakiś mamy materiał, który nie przemaka, rozkładamy go w dole, boki stabilizujemy kamieniami, by się nie rozjechały czy osunęły. No i czekamy na deszcz. No w zasadzie robimy taki zwykły basen, jednak jako że jest to woda stojąca, to trzeba w miarę szybko ją zużyć, żeby nam się nie zepsuła. Następnie możemy wziąć też liście drzew lub trawę, wrzucić do foliowej torebki szczelnie zamkniętej, położonej na słońcu, by woda odparowała. Sposób taki znalazłem, ale daje on mało wody i która, powiedzmy, jest bardzo syfiasta, no ale jest taki sposób. Dalej mamy w wyschniętym jeziorze lub rzece. Pamiętajmy, by kopać w najniższym miejscu. Gdy natrafimy na wilgotny piasek, to woda po jakimś czasie powinna wypłynąć, a gdy ciągle jest suchy piasek, to nie marnować dalej na to sił.
Teraz mamy kolejny sposób z konstrukcją. Topnienie śniegu czy lodu na kamieniu. Kładziemy kamień jakiś szerokawy i płaski jak blat na innych kamieniach, tak by były lekko po skosie i rozpalamy ognisko pod nim, a na górę blatu kładziemy śnieg. Tak jakbyśmy bardzo niski stół robili, który jest nachylony. No jednak ciężko uważam taki kamień znaleźć łatwo będąc w terenie, no ale można próbować. Kamień nachylić tak, by do naczynia naturalnie spływała woda. No i taki, mówię, szeroki taki kamień nie leży od tak sobie obok i często potrzeba czasu, by go wyszukać, o ile w ogóle w sumie taki znajdziemy. Także wiedzmy, że taki sposób istnieje, no ale czy się sprawdzi, czy będzie w ogóle możliwy. I dalej mamy jeszcze sposób zbierania wody z mgły. Na przykład pomiędzy drzewami możemy rozciągnąć podwójną jakąś siatkę, drobną bardzo, by rano wilgoć z mgły się po prostu zbierała. A pod spodem idzie na przykład rynna z połowy rurki PCV, lekko nachylona w jednym kierunku, by woda spływała do naczynia, tak? Czyli na przykład między drzewami po prostu rozciągamy coś, na czym będzie się osadzała wilgoć. Pod wpływem zebrania ilości wody będzie ściekać do dołu, do takiej rynienki, która to przekaże nam wodę do pojemnika. Dalej mamy destylacja słoneczna. Kopiemy dół o średnicy 90 cm, głębokość 60 cm oraz dodatkowe zagłębienie na naczynie. W środku tego dołka przykrywamy dół folią i mocujemy jej brzegi ziemią lub kamieniami, by się nie zapadła. Kładziemy jakiś obciążnik na środku, by zrobić zagłębienie folii do dołu. Wiadomo, że nie może być zbyt ciężki, żeby nam się to nie zarwało. I teraz następuje taki proces. Słońce podnosi temperaturę powietrza i ziemi w dole. Następuje parowanie wody z gleby i powietrza i woda skrapla się na spodzie folii i następnie spływa do dołu i kapie do naczynia. Pamiętajmy, że ważne jest, by nie zostawić wolnej przestrzeni przy łączeniu folii z ziemią, by para nie uciekała. Jest to przydatne tylko gdy słońce nam sprzyja. Jak nie chcemy zwijać całej konstrukcji, by się napić, to można ewentualnie poprowadzić rurkę od brzegu do pojemnika z wodą. No i taka woda raczej niekoniecznie dobrze smakuje.
No i jeszcze na koniec, jakby ktoś chciał sposoby destylacji wody morskiej na taką zdatną do picia, to dorzucam jako jakiś, powiedzmy, bonus. Gotujemy słoną wodę w pojemniku przykrytym grubą tkaniną, para wsiąka w tkaninę, wyrzymamy tkaninę do innego pojemnika już jako wodę pitną. Sposób numer 2. Bierzemy dwa zbiorniki, mały i duży. Do dużego wlewamy słoną wodę i stawiamy po środku mały pojemnik. Duży przykrywamy torbą jakąś plastikową i uszczelniamy boki. Na środek kładziemy kamień, by zrobić zagłębienie, by woda spływała do dołu i kapała do pojemnika. Słona woda paruje i skrapla się na folii i prostym mechanizmem przemieszcza się do małego pojemnika. Dobrze, i to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. W dalszych filmach odnośnie pożywienia pomówimy o sposobach przygotowania jedzenia w terenie i tego, co można sobie spożyć. Także dziękuję za obejrzany film i poświęcony czas i do zobaczenia.